Cześć, witajcie. Czy też Wam się zdarza pracować w takich ciasnych pomieszczeniach? Mamy ubikację w bloku na bydgoskich Kapuściskach 90 na 1,20 m i zostało mi do założenia muszla, kibelek, do tego bidetka i przycisk. I za chwileczkę zobaczycie, jaka to jest gimnastyka, żeby takie coś zamontować. Oglądajcie, hej!
Zabieram się za montaż muszli. Zaczynam od czytania instrukcji, gdyż każda muszla ma inne mocowania. Tutaj na nieszczęście muszla jest montowana od dołu, nie z boku. Docinam rurki, rurkę jedną i drugą już dociąłem. Montuję muszlę od dołu, przykręcam, tak jak widać fajnie na filmie, jak to się dociąga do ściany. Ale tak jak widzicie, jest tam mało miejsca, jest ciasno. Następna rzecz to przycisk. Udało się go założyć sprawnie, szybko, gdyż to jest stelaż podtynkowy TC. Także już bardzo często montujemy te stelaże. Także robimy to tak naprawdę, można powiedzieć, z zamkniętymi oczami. Kibelek już jest napełniony wodą. Spłuczka działa. Przycisk czarny, zamontowany. I teraz ostatnia rzecz, za którą się biorę, to jest montaż bidetki. Tu z lewej strony odcinam element, który był elementem montażowym, szary. Wykręcam, spuszczam wodę, montuję czarną bidetkę. Za chwileczkę podpinam wąż i sprawdzam, jak to wszystko działa. Ostatni etap to odcięcie tej maty przyściennej, no i montaż deski. Napiszcie w komentarzu, czy filmik Wam się podobał, czy też macie takie często ciasne pomieszczenia do montażu. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, wcisnąć dzwoneczek i pozdrawiam, Adam Goździewski. Na koniec zobaczcie, jak się udało wszystko ładnie spasować. Ciasna toaleta, ale tak jak widzicie, bardzo praktyczna jest i bidetka, jest muszla zamontowana, deska wolno opadająca. No i jest też ważna rzecz, tu na co warto zwrócić uwagę, jest to muszla bezkołnierzowa. Teraz bardzo często takie montujemy. No i za chwileczkę Wam pokażę ciśnienie bidetki. Tak to właśnie wygląda. Bardzo fajna rzecz. Coraz częściej montujemy. Zamiast bidetu, który zajmuje dużo miejsca, można tak naprawdę też korzystać z bidetki do zwykłej muszli toaletowej. Pozdrawiam z tego miejsca. Adam Goździewski, hej!